Z tyłu, z tyłu, czy, prze, czy przed Mikołajem?
Przed.
Też chcę. Downa mam, ej.
Ej, słychać mnie?
Ta.
Dobra.
A ja mam downa. Mikołaj, pomocy, mam downa, zobacz. O, już przestało, dobra. Huh.
Gdzie jest ten Kubiś?
Ej, pa jaką
Dobra.
Ta.
moc dostałem przez to?
Ale taką.
Czekaj. Poka.
Bo taką. No co, Mądrusiu?
Ej, fasola, fasola, mogę zdjęcie z, z popularnym streamerem? Proszę. Błagam cię, mogę zdjęcie?
Oczywiście. Oczywiście.
<laughs> Ten co za łamkę wziął. Chłopaki, chłopaki.
Co ty chcesz?
Ej, będę mówił jak kapitan samolotu.
Dobra, ja wyskakuję, nie siedzę już z tobą.
A spadochron gdzie? Chuj, zapomniałem spadochronu.
Ty, ja też zapomniałem. Ej, wracamy się?
A co to jest spadochron?
Yy, a, jak nie jest, to nie potrzebuję fasola, spokojnie.
Aha, okej.
To nie jest nic ważnego.
Hmm.
To jest tylko takie, żeby miałeś miękki upadek, ale twardy też może być. Tylko żebyś wylądował.
Ja lubię twarde upadki.
Nie no, fasola, do, e, dopóki wylądujesz kurwa w tym w wodzie, to możliwe, że przeżyjesz. Takie może, takie jeden procent, że przeżyjesz. Znaczy sto mam na myśli.
Hmm.
sto, sto oczywiście.
sto jeden.
sto dwa rudy.
Minus... Minus sto... Ta, sto dwa minus sto jeden.
Typa mam od...
Nie ma snajperki, więc tak, co jeden będzie pomógł.
Ja mam dla ciebie snajpę.
No ja mam snajperkę. Dobra, mam jakąś inną broń. No.
Ej, jak coś to ja mam to w, w ten... Beckę taką fajną. Ej, wy się strzelacie? W tym budynku są typy jak coś.
Ha!
Czekaj, Kuba, chodź razem na nich tam. O kurde.
Ok.
Ej, chodźcie tutaj do mnie. Ulala.
Jestem za Kubą.
Dobra, to...
Leży. Arena trzeba dobić. Pompa.
Oczywiście.
Snajpę ci tam zostawiłem.
Mordo, czy ty mnie zostawisz? O kurwa, pomocy. Kuba, uważaj.
Plecy.
Następny, tu następny, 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 następny. Tutaj.
Hm. Ała.
Ale dostał laser.
Ej, pomocy, pomocy chłopaki. Musicie chociaż, co? No i chuj, no i tyle se pogramy, no już.
Ale dostał laser.
Znowu ten jebany kreatywny trzeba grać.
Masz sobie tego auga. A spokojnie.
Ta, i ilu was tu jeszcze, kurwa, więcej stara nie miała.
I tak będę chyba...
Ja mam typa.
To to w ogóle jest ten... Ej, kto to jest w ogóle ten Kuba jeden cztery?
Ej, ma ktoś ammo do A W P?
No to jest Kuba jeden cztery. Grał z nami.
Nie, ja go nie znam, no. Jak chcę pograć casuale. No ten kreatywny będziemy ruchać cały czas. Nele.
Nie no.
Dostał. Na luzie go.
Wypadł bab.
Dead? Dead.
Głośno, no i po co? Z... I pomocy.
Spadochroniarz leci.
<laughs> Spadochroniarz.
Spadochroniarz.
<laughs>
Nie, nie wiem.
Ja mam w ogóle mało H P, kurwa.
Kogo jebiesz?
Spadochroniarzy.
<laughs>
Bo takie... A, no to wtedy to okej.
A to pała.
Ma ktoś jakąś apteczkę czy coś?
Eee...
Ja, ja się mogę ten spraya takiego.
Kuba, to wiesz, tutaj e, ode mnie ci tutaj masz.
Coż to? Do, ja?
Fasola, gdzie ty jesteś?
No tak, ty.
W środku.
I chodźcie chłopaki, to beczka jest.
Spoko.
Chodźcie do mnie.
Ben.
Chodź, Kuba. My se walniemy.
Okej. Dzięki.
Ja chcę tam dojść.
Dobra.
Ej, a ma ktoś w ogóle amunicję do A W P, czy ktoś korzysta z niej?
Ja korzystam, mam fioletową.
Spoko. To ja poszukam.
A ile masz? Bo to ci mogę może trochę kopsnąć. Zależy ile masz.
Zero.
To mogę ci kopsnąć. Nie za dużo. Dobra, mam piętnaście git w sumie będzie.
Dobra.
Chuj, niech stracę.
E, chodźmy na Tilted.
Ta dupa.
No tak.
Eee. No to będą typy, to będą typy za chwilę, bo będą szli od tych, od Szemranych i od Lewiny Laguny. Czemu tu nikt nie wziął niebieskiego hełmu?
A,
Nie.
Ej, co to jest?
Ile jest w tym jebanym lobby w ogóle?
Co?
Co to są te butelki na mapie rozłożone?
Pięciu. Sześć znaczy.
No to te supermoce tam są.
A?
Kurwa, wczoraj zginąłem przez to. Drugie miejsce zająłem przez skurwysyna. Jebanego.
Ja też tak miałem.
Wkurwia mnie to jak chuj.
Sprayuję go cały czas, Low ma takiego, że ja myślę, dobra, na luzie go załatwię. I nagle dostaję tą supermocą.
No. Super dupą, kurwa. W ogóle po chuj to wprowadzili, kurwa.
Tak szczerze, jak jesteś, nie wiem, nie masz na przykład, yy, jak jesteś w budynku, to nie, nie możesz uciec.
Mm.
No.
Nie ma sens.
I believe I can fly.
A tak, be, ej, ale byście coś powiedzieli, że może w temacie albo coś, czy nie?
Co? O tych supermocach?
Ale co?
A co? Nie jesteś w temacie.
Nie, bo sobie już wzięliście rift tak beze mnie, mogę się coś powiedzieć.
Beze mnie też.
Ej, czekaj, tu chyba jest w ogóle typek, albo nie ma.
Ej, Kuba, weź sobie użyj tego.
Czego?
No tego spraya.
Zaraz.
Bo jak typy przyjdą, to będzie problem.
Aha.
No, Kuba nie widzi problemu. Dobra. Zbliżają się, hopy.
Gdzie jest ten spray?
No, nad tobą.
O, typy.
Dobra. Gdzie? Dobra, git.
Żyj.
Dead jeden.
On na wilku.
Ale typy.
Gdzie reszta, kurwa, bandy? Jest dwóch.
O, są.
Oho, typo.
Tam są.
Leży. Nie mam ammo, kurwa. P M-ki.
Ja tutaj podniosę stąd amo. A do tego potrzebuję amunicji.
Do kałacha.
To chodź.
Czekaj, bo tu mam po kimś. Pozbieram sobie.
Ja ci dam wszystko, co mam.
Dobra.
Dead.
Jeden był. Złoty ptak.
Ej, fasola.
Czekaj. Złota broń. Widziałeś, Kuba? Spadła tam, na drogę.
No, tu jest ten. Ej, mogę to?
Weź se.
Auga?
Gdzie jesteś, Mikołaj? Daj mi tą.
I już tylko sobie podniosę S M K.
Ja nie wiem w sumie, co ze mną jest. Ja chyba od trzeciego meczu już nie korzystam w ogóle z tego, z M-ki.
Kurwa. Ja mam na YouTubie wstawiony filmik, jak gościowi heada zajebałem, co go nawet widać nie było. Z kałacha. Mikołaj. Kurwa, widziałem ino małą kropeczkę, a napierdalałem i heada dostał.
A ty jest...
Za pierwszym strzałem. Tak się kurwa gra. Tak się kurwa tworzy legendę.
Ej, tam są typy.
Jedziemy.
Mm.
Przygotujcie się na szybką wysiadkę. A jedna. Chwila. Dobra. Tutaj wysiadamy. Używamy tego. Lecimy do... Gdzie są te typy?
Dostał?
Gdzie są? Dobra, widzę.
Tam, tam jest jeden w ogóle powalony.
Dostałem.
Skąd?
Nie wiem właśnie.
Dostał dwadzieścia osiem, biało ma.
Kurde.
Sprayuj tam, ja, ja spróbuję z A W P.
Ta, mhm. Jeszcze rekin. A, ciul. Mikołaj.
Czekaj chwilę.
Ej, ja, ja, ja nie mam swoich ustawień, poczekajcie, nie mam swoich ustawień.
Tu jestem. Aha.
Ja mam liniowe w ogóle włączone, tak, ale tak sobie patrzę, w mam takiego chujowego aima.
Ej.
Uciekaj od razu.
Mhm.
No chyba ich posłał.
Z boku, z prawej strony też ktoś nawala.
No. Mega, mega, mega. No chyba was coś posrało, że jeszcze strefa jest.
Nie słyszę cię, czekaj, co? Dziękuję.
Jezu. A ciul. O. Aha.
Kurwa. Jest apteczka, apteczka, ginę.
Co?
Ginę. O, osiem, dobra. Nie ginę. To ma apteczkę jakąś.
Nie.
Typ.
O. Kartę chociaż weź.
Wiem właśnie.
Dobra, zrobię tak i ci wezmę to. Spoko?
Osłaniajcie mnie.
O, mój tata cię, mnie już leczy.
Typa tu mam, typa, typ, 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 typ.
Spoko. Dobra. Jak coś to...
Apteczkę, kto ma apteczkę, apteczkę. Mam osiem H P.
Nie ma, ale tutaj jest ten, y, za to...
Apteczka, cicho, kto tu dobra.
No jest, tutaj jest, no.
A zresztą tutaj jest y, ognisko. Ej, tak szczerze nie wiem, jak my się stamtąd wydostali.
Mega. Ja też.
Ej, y, Kuba, jak coś to tutaj masz tego.
A nie chcę.
Złotego... Kto chce?
Amo, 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 amo potrzebuję.
Ja idę po to.
Spoko.
Kto ma amo?
Ej, ja mam.
Do kałacha.
Proszę bardzo.
Ha, mam moc.
Dzięki.
E, która jest lepsza?
A weź sobie, bo ja tego nie chcę.
Dobra, wziąłem dwie X D.
Nie bierzesz tego? Ja musiałem zostać A W P.
Mam dwie mocy, kto chce.
Gdzie ktoś jest?
Nie wiem.
Kundel.
Co?
Masz. O nie.
To lotnia jest.
Aha. Serio.
To Kacia Basia lubi
To tam...
Kaciapki.
kutasa.
Kuciapki. Typy.
Czemu to w niego nie trafiło?
Idę na high, na ten takiego mega high granda, ale lecę na górkę. To będę coś. Solo, szalo.
Ale dostał z tego lasera.
Nie lubię tego. Kuba, nie używaj tego. <laughs>
Czemu?
Bo to jest pojebane.
Ale ja to mam.
Wiem.
Ej, ja mam dwóch lo- mam gdzieś dwóch lotników. Znaczy spadochroniarzy.
Wiem, których sam tego używam.
To sam ktoś, kurwa? To mi się wydaje.
Ale ich nie... A tu są? Nie, no są.
Nie. Dobra.
Lecę do tego gościa, co laserujesz go za to.
U ciebie, Kundel?
Mam, mam biało.
Oni mają wszyscy moc.
Nie, ten akurat ten typek tutaj. Ale pewnie się już uleczył.
Serio? Oh shit. Man. Shit, man.
Kuba w ogóle gdzieś się odizolowuje od świata.
Ej, Kuba, ile tam było typów, że cię zabiło?
Dostał dwadzieścia osiem. Biało ma.
Jednego.
Ej, strzelają we mnie ktoś.
Ten na lotni biało miał.
Mega, mega. Ten laser niebieski z L P.
Dobra, dostał.
Fasola need backup? Czy nie?
Ej, pom pomóżcie.
Nie.
Typa mam, a go nie dam załatwić. Ej, jest tu nadal, czy nie?
O chuj, ma być.
Ja Kuby się pytam właśnie, bo on to mnie chyba...
Mega.
Leci, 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 na, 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 jest?
Kuba...
Biało? O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa.
Dostał. Zginął! Zajebałem go.
Zajebiście.
Wiem. Patrzcie się, komety spadają.
Ale...
Bierzcie, kurwa, co trzeba.
Ja nie chcę.
Czterech zostało, facety, jeden, kurwa, nam został. Żeby nas nie opierdolił.
Chyba ten, co mi uciekł, ale nie wiem.
Mówiłem, że kurwa idziemy po zwycięstwo.
Ej, ale to będzie takie kurwa trochę... Chujowe, jak my zginiemy od tego jednego typa, jak on trio porobi, nie?
Może, może tak być, kurwa. Może tak być.
Zajebista gierka.
Ej, czekajcie.
Mam sześć fragów, a to chuja.
Mam siedem. Jest tam?
Dobra, w krzaku go nie, sprawdzam. Ale chyba go nie ma. Gdzie on może być? Na stówę tam to ten, co ja go nie dobiłem.
Toj, toj?
Mówiłem, leci liftem. To ten, co wczoraj go nie dobiłem.
Wczoraj?
Dzisiaj.
Mówiłeś, to, to, to ten, którego wczoraj nie dobiłem.
To typ, którego nie dobiłem.
Apy, ale razem, kurwa. Osobno to wiecie.
O kurde. Błagam.
Mega.
Jest, na lotni leci.
Widzę go.
Dostał, ode mnie dostał, dziękuję.